Mila Байла. Jesteś aresztowany. Przyznać się choć cyrobik.
Nic.
W sadzi W S wszystko wyjaśnimy.
Jesteśmy już blisko Wasilii.
Proszę się przedstawić.
Nazywam się Michał Winnicki. Mam trzydzieści trzy lata. Urodziłem się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Jestem założycielem M W E Networks. Jokermac podpalił siedzibę M W E Networks w Szczecinie. To ty mi podpaliłeś siedzibę.
Ja nie. Winnicki, stworzyłeś kanał Silver T V.
Antena H D, nie Silver T V.
Jesteś skazany na dwa dni pozbawienia wolności.
Joker, co się stało? Nie płacz, wszystko będzie dobrze. Winnicki mnie oskarżył. To był błąd.
Hej Krzysiek.
Hej Lisiu. Joker Mac siedzi w więzieniu.
Co zrobił?
Podpalił siedzibę M W E Networks i trafił na dwa dni.
Do Lewiatana jeden krok.
Jeden jedyny krok.
Nic więcej.
Do Lewiatana jeden krok.
Tu zapraszamy najgoręcej.
Jesteśmy tutaj co dzień, bo
wszelkich pyszności jest najwięcej.
Latem czy zimą cały rok.
Do Lewiatana jeden krok.
Do Lewiatana jeden
Lewiatan, twój dobry sąsiad.
Mięso z piersi kurczaka w złocistej panierce.
I frytki.
Krucha sałata.
I frytki.
I sos miodowo-musztardowy.
I frytki.
Zupełna nowość. Chicker z kurczakiem.
I?
No i frytki.
Właśnie, czyli two for you w McDonald's.
Ale to nie wszystko, bo two for you w McDonald's to również inne klasyczne kanapki.
I frytki.
Właśnie miałem to powiedzieć.
Aha.
Two for you w McDonald's. Już od pięciu złotych.
Oszczędnie mówiąc.
Para, pa, pa, pa.
Dziś przyjechał mój wujek z Ameryki i od razu nauczyłem się nowego amerykańskiego słowa.
Wow.
Lubię robić zakupy z wujkiem, bo najbardziej lubi polskie rzeczy.
Wow.
To trochę jak ja.
Wow.
Wujek zawsze kupuje mój ulubiony serek, który pochodzi od polskich górali. Wow! Fajnie! Wujek wszystkich uczy amerykańskiego. Wow!
W naszym małym, wielkim sklepie teraz jeszcze więcej regionalnych produktów. Kaufland. Dla mnie w sam raz.